Mówiłam ci, że ona jest beznadziejna. Wow, ale dżungla. Hejka, jeśli oglądacie kanał moich rodziców, to pewnie już wiecie, dlaczego zniknęli. A wszystko przez Dżinę i tą nieszczęsną lampę. Zostawcie łapki w górę, żeby udało mi się ich odnaleźć. Zaczynamy!
Hejka!
Wiktor, chcesz, żebym ogłuchła?
Sorki, co robisz?
Próbuję podsłuchać, co robi Gina.
Że kto?
No właśnie, od rana cię szukam. Gdzie ty się podziewałeś?
A, sorki, byłem na imprezie.
Co?
Nieważne, a gdzie są rodzice?
E, no właśnie dlatego cię szukałam. Są w Meksyku.
Co, polecieli bez nas?
Siadaj, zaraz ci wszystko opowiem.
Jakiś czas później.
Nie wierzę, że nas zostawili.
Mm.
Oj, przestańcie. Macie chatę wolną, możecie robić co chcecie, a do tego jesteś właścicielką lampy. Mogę spełnić każde twoje życzenie.
Zaraz, to teraz ja jestem twoją panią?
No, z tego co widzę, trzymasz lampę w ręce i masz dokładnie dziesięć życzeń.
Ale super!
Wiktor, coś czuję, że to będą wyjątkowe ferie.
Dobra, młoda, jestem gotowa. Zapodaj jakieś życzonko.
Mm, dobra, jak szaleć, to szaleć. Chciałabym całe mnóstwo nowych ciuchów.
E, robi się moja pani.
Wow, niezła jesteś.
Siebie.
Jejku, tyle nowych ciuchów. Hmm?
Hmm?
Zaraz, co to ma być?
Chyba trochę za duże.
No te spodnie bardziej pasują na mojego tatę niż na mnie.
Ojejku, młoda, widzę, że jesteś tak samo nieprecyzyjna jak twój ojciec. Skąd miałam wiedzieć, jaki nosisz rozmiar?
Jejku, co to za majty?
Mm.
Och, wybacz, nie znam się na współczesnej modzie. W moich czasach szerokie, wielkie ciuchy były na topie.
Beznadzieja, nic się z tego nie nadaje.
Ach, ta dzisiejsza młodzież nic im nie pasuje. Jak chcesz, mogę się tego pozbyć.
Tak chyba będzie najlepiej.
Mówisz, masz.
Chwila, wykorzystałaś do tego moje drugie życzenie?
Młoda, nie pracuję charytatywnie. Na drugi raz zastanów się, czego chcesz i wyraź się jaśniej.
Wiesz co, mogłabyś być trochę milsza dla swojej pani.
Mhm.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Co, nie wierzę! Czy ty właśnie zmarnowałeś mi kolejne życzenie?
Dla ciebie wszystko, kochanieńka. Dobra, wracam do lampy, daj znać, jak będziesz mnie potrzebowała.
Jakiś czas później.
Może pani przestać mnie dotykać?
Niesamowite, to najprawdziwsza dżinka.
Mam wątpliwości, czy taka prawdziwa. Nie umiem porządnie spełnić żadnego życzenia.
A może ona nie rozumie po polsku?
Wypraszam sobie, mówię w pięciuset trzydziestu językach, z czego dwustu wymarłych.
Babciu, a może masz pomysł na jakieś życzenie?
Hmm, niech no chwilę pomyślę. Wiem, ja to bym chciała wygrać totka.
Dżinko, słyszałaś? Spełnij życzenie babci.
Robi się.
Hmm?
Huh?
A to co?
No kotek.
Hmm?
Ah.
Ale ja nie chciałam wygrać kotka, tylko w totka.
Myślałam, że masz wadę wymowy. Co to jest ten totek?
To taka loteria pieniężna. Widzisz, babciu, mówiłam ci, że ona jest beznadziejna.
Za moich czasów czegoś takiego nie było.
A psik!
Babciu, co się dzieje?
Chyba mam na niego alergię. Zabierzcie go stąd.
Co? Ale przecież nie wyrzucimy go na mróz.
A psik! A psik! Zróbcie coś szybko. Wszystko zaczyna mnie swędzić.
A niech to. Dobra, Gina, zabierz go w jakieś bezpieczne miejsce.
Jesteś pewna? Zostanie ci wtedy jeszcze tylko pięć życzeń.
A psik!
Tak, jestem pewna, szybko.
Robi się, kochana.
Od razu lepiej.
Uff, to dobrze. Babciu, masz jeszcze jakieś życzenie?
Tak, zabierz stąd tą dżinkę. Muszę przewietrzyć mieszkanie.
No dobra, może babcia z dziadkiem wymyślą jakieś lepsze życzenia.
Do tej pory wydawało mi się, że nie mam alergii na koty.
Proszę, herbatka.
Dzięki.
I ona naprawdę spełnia życzenia?
Teoretycznie tak, ale w praktyce jest z tym różnie.
A mogłabyś poprosić o jedno życzenie dla mnie?
Po to tu przyszłam. Czego sobie życzysz, babciu?
Chciałabym chociaż przez jeden dzień być znowu młoda. Miałam wtedy takie piękne, długie włosy.
Dżinko, spełnij proszę życzenie mojej babci.
Z przyjemnością.
Nie wierzę! Lecę się pokazać moim koleżankom.
To była Ilona?
Tak, trochę ją odmłodziłam.
Nie wiedziałam, że babcia miała aż takie długie włosy. A ty, dziadek, czego byś sobie życzył?
Zawsze marzyłem o takim eleganckim kabrioleciku.
Dżinka, słyszałaś dziadka?
Robi się, moja pani.
Hmm?
Co to takie małe?
No, powiedziałeś kabriolecik, czyli taki mały kabriolet.
Nie wytrzymam z nią.
Ale ja się do niego nie zmieszczę.
Gina, możesz go powiększyć do normalnych rozmiarów?
I jak tam chcesz?
Nie wierzę!
O hej, jak tam?
Beznadzieja, idę do siebie.
Hmm? Co się dzieje?
Czemu jesteś taka smutna?
Ta dżinka nie potrafi nic zrobić porządnie.
No wiesz, jesteś niesprawiedliwa, ja naprawdę bardzo się staram.
A ja mam wrażenie, że robisz mi na złość.
Po prostu nie umiem się odnaleźć w tej waszej szerokości geograficznej. Jest tu strasznie zimno. Naprawdę, mam wrażenie, że z braku słońca moja moc nie działa tak, jak powinna.
Ja też bym teraz wolała być gdzieś w Meksyku.
Tęsknię za mamą.
Właśnie, Dżinko, tego życzenia chyba nie zepsujesz. Zabierz nas do Meksyku.
No to życzenie mi się podoba. Wreszcie się wygrzeje.
A ci co to za jedni?
Gdzie my jesteśmy?
No w Meksyku.
A gdzie są nasi rodzice?
No też gdzieś w Meksyku.
Myślałam, że nas do nich zabierzesz.
Yy, nic o tym nie mówiłaś, ale jak chcesz, mogę spełnić twoje ostatnie życzenie.
Y, nie, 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 nic z tego. Jeszcze znowu coś pokręcisz. Chodź, Wiktor, poradzimy sobie sami. Wow, ale dżungla. Jak mamy ich tu odnaleźć? Nie no, nigdy nie znajdziemy rodziców.
No, ten kraj jest ogromny.
Koraliki, necklace, very good price.
Tata?
Czapki, kapelusze, hats, very good price.
Mama?
Wiktor?
Dzieci? Co wy tu robicie?
Nie, co wy tu robicie? Czemu sprzedajecie koraliki na plaży?
Ach, ta cała Gina wysłała nas tu gołych i wesołych bez grosza przy duszy.
Musieliśmy sobie jakoś radzić. Sprzedajemy pamiątki turystom.
Nie było łatwo, powiem wam.
Już dobrze, kochanie, uspokój się.
Teraz już wszystko będzie dobrze, tato.
Aha.
Yy, dzieciaczki, a macie może przy sobie jakieś dolary?
E, dolarów nie mamy, ale na wszelki wypadek zachowałam sobie ostatnie życzenie.
Chyba jesteśmy uratowani, żonka.
No nie wiem. Zanim wypowiemy ostatnie życzenie, musimy je porządnie przemyśleć.
Zdecydowanie tak. I co, tato, zadowolony?
Aha, choć jedno życzenie się wreszcie udało. Jak widać, do dwudziestu razy sztuka.
Gina też wygląda na zadowoloną. Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie w społeczności, czy wy też już macie ferie. Aha, i dajcie znać, czego byście sobie życzyli, gdybyście znaleźli taką lampę. Pa!
No jakie słodziaki.
Cześć! Oj, kolejny wyleciał. Jak one się nazywają?
Czupakabry.
Słodziaki małe, ale fajne słodziaki.
No, ale fajnie skoczył.
Szybko ucieka.
Ale one tak szybko biegną.
Uwaga, on wyleciał. No, jaki słodziak. Tam proszę, jaki jest szybki.
Jelenio, myszo, kapibaro.
Myszo jeleń? Myszo jeleń, jak nic. Hmm.